Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pati dziewięćdziesiąt siedem. Dzisiaj sobie zagramy na Skyenie. Będziemy sobie zbierać itemy na gildię. No to chyba będziemy zaczynać, prawda? Tak, oczywiście. Pięknie, elegancko sobie kopiemy. Pokażę Wam pięknie, elegancko mój secik piękny. Oczywiście trzy trzy dwa. Oczywiście sobie zrobiłam stołniarkę. Sorry, że tak szybko mówię, ale się denerwuję. Ach, to jest w sumie mój taki... Tak jakby mój w sumie pierwszy filmik, bo oczywiście moim pierwszym filmikiem było intro. No i tak jakby trochę się denerwuję, ale chyba mi to z czasem przejdzie. Jak myślicie, przejdzie czy nie przejdzie? Ale powinno przejść. Tak, oczywiście zaraz sobie nazbieramy na Cobblexa. Tak, Pati jest tak zdolna, że cała się trzęsę, no ale oczywiście damy radę. Trochę tak jakby rozgadana <laughs> jest. Ale to już musicie się do tego przyzwyczaić, bo ja już jestem taka z natury. Chyba. Oczywiście będzie też link do kanału Bruno T V. Yy, również zapraszam serdecznie na serwer polandcraft kropka net. Oczywiście super administracja. Ludzie dobrze grają, bawią się świetnie na serwerze. No, także myślę, że też wam się spodoba, jak sobie pogracie. Pierwsze sobie musimy moją prowizorkę zrobić, oczywiście, żeby to pięknie, elegancko, super wyglądało. Tak, ludzie, jesteśmy po krótkim cięciu, bo musiałam wyskoczyć, sprawę <laughs> załatwić. No, także śmiechowa jestem, oczywiście potwierdzą wam to ludzie. Oczywiście wbijajcie na ten serwer, polecam bardzo. Mm, dobra, aha, tu jeszcze mamy. Myślę, że moje następne filmiki będą już lepsze, bo nie będę się tak przynajmniej denerwować, jak się <laughs> teraz denerwuję. Postaram się jak najczęściej nagrywać. Oczywiście y, do nagrywania na YouTubie zainspirował mnie mój brat i oczywiście Polski Hitman. Też zapraszam do subskrybowania. Tak mnie natchnęło, no i postanowiłam sobie swój kanał zrobić.
Może mi to za pierwszym razem nie wyjdzie, ale to taki jest początkowy filmik, to może wam się spodoba. Zachęcałabym, no nie zachęcałabym, bardzo by mi zależało, żebyście komentowali ten y, filmik, ponieważ nie wiem, czy wam się podobał, czy nie. Jeśli wam się podobał, to się bardzo cieszę. Co tu jeszcze ogarniętego powiedzieć, bo trochę tak mi już jest trochę głupio na sumieniu. I tak jakby wiecie, o co chodzi, tak jakby ktoś pierwszy raz swój filmik robił. Polski Hitman powiedział, mam się nie denerwować, mam tylko nagrywać, mam być po prostu sobą. No po prostu jestem sobą, jestem śmiechową dziewczyną, ogólnie jest wszystko elegancko zajebiście. W sumie potwierdzi wam to chyba też Bruno T V, Damikan Gamer i chyba tyle, nie? Z kim ja jestem jeszcze? A, jeszcze Mary Dark Dagger, też zapraszam do subskrybowania tego kanału. Jest to po prostu śmiechowy człowiek, tak jak każdy z nas jest śmiechowym człowiekiem. Dobra, teraz jedziemy z tym koksem. Oczywiście dostałam koksika, pięknie, elegancko, widzicie tutaj. Tak, dobra. Co myśmy tu mieli robić? Aha, itemy na gildię, tak? Itemy na gildię. Co my mamy fajnego na itemy na gildię? Jedną trzcinę. Nie. Oj, seriously? Jedną trzcinę i piętnaście biblioteczek. Tak, i co nam na gildię brakuje jeszcze? To się okaże w trakcie, bo sobie na razie na Cobblexa zbieramy. Oczywiście stoniarki nie wyłączyłam. Ale to jest normalne u mnie, że stoniarki nie wyłączam. W sumie chyba dobrze, nie? Bo przynajmniej mi się kobel nie kończy. <laughs> Ale kiedyś się skończy oczywiście. <clears throat> Aha, no i w sumie też możecie zadawać mi pytania i, od, i, i ja może zrobię też tak, że jak będzie, no, dajmy ty piętnaście widzów, to zrobimy Q and A. Nagram też oczywiście filmik taki jeden dzień z życia, będzie na pewno śmiechowy, ale to już jest norma u mnie. Nie każdy dzień jest śmiechowy. Też może nagram wam kłótnię z bratem. W sumie mam chyba jedną kłótnię z bratem, a nie, to były urodzinowe całuski dla niego. Także chyba myślę, że damy radę. Jak się już rozkręcę, to będę kręcić dalej.
Spróbuję wam ten filmik tak w części pokazać, jak to wyglądało. Ale pewnie mój braciszek kochany się na to nie zgodzi. Nie, nie młody, nie mam go przy sobie tutaj. Nie bój się. Przywitaj się z moimi widzami.
Dzień dobry.
No ale no ładniej, no.
No, siemaneczko ziomeczki, z tej strony Bruno.
No i oczywiście se pochodnie rozwaliłam. To jest norma. Zaraz będziemy pewnie mieli kobleksa. Dobra, mamy już kobleksa? Bo mamy, zobaczymy. Jesteśmy po krótkim cięciu, bo oczywiście pięknie, elegancko mi babcia do pokoju wbiła. Ale to tam się nie przejmujmy. Damy radę. Jak to wiecie, jak to babcie. Zawsze coś dobrego przyniosą. Oczywiście chyba nie mamy na kobleksa, albo mamy. Mm-mm, nie mamy. Nie mamy. I co my teraz zrobimy? Albo może tu mam jeszcze. Nie, w skrzynce też nie mam. U P, U P A. Trochę odwala mi, bo się trochę tak jakby zawstydziłam i mój braciszek kochany powiedział, że się czerwona zrobiłam. Może wam wyślę zdjęcia. Może zobaczycie mnie na filmiku którymś. To zobaczycie, ocencie, czy się czerwienię bardzo, czy nie. Dobra, chyba już mamy na tego kobleksa naszego wymarzonego. Chyba jeszcze nie mam na kobleksa wymarzonego. Ojej, łubu dubu, jebać łubu. Nice, nice, nice. Zentem. Zobaczymy. O, nam T N T wyleciało. Jeszcze coś mamy?
Dobra, jeszcze sobie złoto przepalimy i na tym to będzie chyba dzisiaj koniec. E, ty, aha, ale mi się język poplątał teraz. Trochę to niefortunnie wyszło, bo tak jakby <laughs> moja polszczyzna jest piękna, elegancka i, i kto na przykład pomyli się, to na przykład możecie się zapytać, o właśnie, Bruna. Na przykład jak on źle coś napisze, to po prostu do mnie coś wchodzi i krzyczę po nim, wszystko robię, żeby napisał to dobrze. I chyba myślę, że to dzisiaj... A nie, jeszcze mamy na to, na to złote czekać. Aha, pamiętajcie, że w przyszłym odcinku sobie zrobimy różdżkę na spawna. Bo popatrzcie się, ile jest tam kratek. Są pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwie kratki i na minus czterdzieści. I po co ja wam te kordy pokazałam, jak wygracie na Skyenie może też. To chyba się będzie trzeba przenieść. Już mamy dre-, y, drewno przepalone. Wung-, wungiel mamy? Dobra, mamy ten wungiel. Dobra, ziomeczki. Na tyle na dzisiaj. Eee, dzisiaj to na tyle. Widzimy się w następnym odcineczku. Baju, baju. Aha, no w sumie chyba tyle. No to się ma.